Ile czasu i pieniędzy Twoja firma traci na ręcznym przepisywaniu danych z faktur? Jedna firma, z którą działam, wprowadzała ręcznie ponad 1000 faktur miesięcznie. To są stracone dziesiątki, jak nie setki godzin na przeklepywaniu danych. A w tym filmie pokażę dwa warianty na analizę faktur i automatyczne wprowadzanie danych do Excela, Notion albo Airtable. Pierwsza wersja wykorzystuje płatną wersję ChatGPT. Wyobraźmy sobie, że mamy tutaj jakąś przykładową fakturę, którą teraz chcielibyśmy wrzucić do naszej tabeli. I tak jak wspominałem wcześniej, to może być Excel, Notion, Airtable albo Google Sheets lub jakakolwiek inna baza danych, z której korzystamy. Ja na tym przykładzie pokażę Notion, w którym mam stworzony taki dashboard do zarządzania finansami firmy. I jeśli wejdziemy sobie do tabeli z kosztami, no to tutaj mamy wrzucone sporo przykładowych kosztów. I oczywiście moglibyśmy po prostu nacisnąć New Page i zacząć przepisywać te wszystkie wartości, które tutaj znajdują się na fakturze, ale przy dużej skali, nie wiem, setek, nawet tysięcy faktur miesięcznie, to tak naprawdę w ogóle nie ma sensu. System, który stworzyłem, działa bardzo prosto, bo tak naprawdę wystarczy tylko przesłać tutaj jakiś plik z naszą fakturą, następnie wysłać to do czata, on od razu automatycznie analizuje tą fakturę i wyciąga z niej wszystkie dane. Widzimy tutaj, że na przykład wartość netto to 100 zł, wartość brutto 123, od razu opisuje, czego dotyczy ta faktura, no i mamy wszystkie informacje, które możemy przesłać dalej. Można też zauważyć, że on na samym końcu pyta się, czy te dane są poprawne, więc jeśli by nie były i chcielibyśmy coś zmodyfikować, powiedzmy, że wartość netto chcemy zmienić na przykład na 101 zł, więc wtedy możemy mu po prostu wpisać netto 101 i on jeszcze raz przejdzie i zwróci tutaj wszystkie takie same wartości, ale z zaktualizowaną wartością netto. Na samym końcu pyta się, czy wszystko się zgadza. I tak naprawdę wystarczy mu odpisać tak, następnie potwierdzić, aby te dane zostały przesłane do Notion. Jeśli sobie tutaj wrócimy, to za kilka sekund to wszystko, ta faktura z kursem pojawi się tutaj w tym miejscu. Dobra, faktura się pojawiła, możemy sobie ją tutaj rozwinąć, aby zobaczyć wszystkie szczegółowe dane. Widzimy, że wartość netto została zmieniona na 101 zł, mamy datę faktury, mamy numer faktury, możemy sobie ręcznie wprowadzić kategorię, chociaż tak naprawdę gdybyśmy go poprosili, to on też mógłby automatycznie przypisywać te kategorie. Dodatkowo też możemy podpinać bezpośrednio z Notion jakiegoś wybranego klienta, jeśli na przykład chcielibyśmy śledzić wszystkie koszty i przychody dla niego, a później na przykład jaką mieliśmy na nim finalną marżę. A jeśli chcielibyśmy wrzucić jeszcze jedną fakturę, to też nic nie stoi na przeszkodzie. Ja wrzucam teraz taką samą i nie zmienię już tej wartości netto ze 100 na 101, więc po prostu powiem mu, żeby wrzucił taką, jaka jest. I teraz za kilka sekund powinno się tutaj to automatycznie pojawić. OK, wskoczyło nam na 100 zł, I mamy 23 zł VAT-u. Dobra, to był pierwszy przykład, w którym od razu mieliśmy podgląd tych danych, ale jest jeszcze inna wersja, która działa tak, że możemy na przykład plik wrzucić bezpośrednio na jakiś dysk. Ja w tym przypadku będę wrzucał to na dysk Google'a, który go przeanalizuje i w tle od razu ChatGPT wrzuci nam to do Notion. Czyli pomijamy ten krok tak naprawdę akceptacji, chociaż samą akceptację będziemy mogli tutaj ewentualnie zrobić, no ale można to sobie fajnie zautomatyzować z mailem albo z dyskiem, ponieważ działa to tak, że bardzo podobnie przesyłamy sobie tutaj taki plik na dysk i ten scenariusz może być odpalany raz co godzinę, raz na dzień, w zależności od tego, jak chcecie. Więc teraz jeśli ja go odpalę, to on zauważył, że pojawił się tam nowy plik, on sobie go analizuje, przekształca do odpowiedniego formatu i zaraz ChatGPT będzie wyciągał z niego dane, a później wrzuci to tutaj już od razu do Notion. Dobra, scenariusz mamy zakończony. Teraz jeśli wrócimy sobie do Notion, to możemy zobaczyć, jeśli sobie tutaj to rozwiniemy, że mamy te wszystkie szczegółowe dane o tej fakturze, a co więcej mamy też plik, ponieważ jeśli sobie tutaj klikniemy na tą nazwę, to w osobnej zakładce otworzy nam się faktura, do której teraz mamy od razu podgląd. I w tym przypadku działa to tak, że pracownicy powinni wrzucać te pliki na dysk, ale może też działać, że jeśli wpada nam mail z załącznikiem, to my mu nadajemy odpowiedni folder i wtedy załącznik z tego folderu jest analizowany i to nam automatycznie trafia do Notion, Excela lub czegokolwiek innego, co używamy. A na samym końcu już za pomocą wykresów albo jakichś dashboardów jesteśmy w stanie sobie zwizualizować te dane i zobaczyć na przykład, na jaką kategorię albo na jakiego klienta najwięcej wydajemy, w zależności oczywiście od tego, jaki biznes prowadzimy. A jeśli potrzebujesz podobnego systemu albo automatyzacji, sprawdź linki w opisie albo napisz bezpośrednio na kontakt@bartekbednarczyk.pl. Na razie!